Cześć, witajcie w kolejnym, może już i w ostatnim odcinku z Uncharted, z Uncharted Fortuny Drake'a. Ostatnio wyleźliśmy z tego, nie wiem, jakiegoś bunkra, jak... No nazwijmy to bunkrem. I teraz lecimy uratować Sullivana, bo jest przygwożony pod kościołem. Jak mnie pamięć nie myli. <clears throat> A i odkryliśmy w sumie, że skarb był, tak jak myślałem, przeklęty. Co jest? A, Sullivan jest tutaj. Trochę podgłośnię jeszcze grę samą w sobie. Holender. Dobra, schowajmy się. Ten cholerny granatnik. No i dobra. Tak. O fuck. Jeszcze jeden. Dobra, leży. Weźmy sobie amunicję. Chyba wszyscy. Albo i nie.
Dobra, snajper leży. Jeszcze kolega ładnie główkę wystawia. I tutaj jeszcze mamy gościa. To jest, trafić go nie mogę. Dobra, leży.
Trzeba ich powstrzymać, Sully. Nie wiedzą, co robią.
O czym ty...
Nie wiem jak, ale ten posąg zniszczył całą kolonię i zabił też Niemców.
Chwila, że co?
Nie ma czasu, trzeba wejść do kościoła!
Czyli tutaj idziemy. Trochę ten kościół przypomina mi Notre, Notre Dame we Francji, w Paryżu. Tak, chyba w Paryżu. No. Dobra, trójkąt.
Cholera, są wszędzie! Uważaj, Sully!
No, snajperka? No. Zmarnowany strzał. Ten ostatni bym wydał na snajpera. Dobra, leży. Mam mały problem dość. Dobra. A, no i nie żyjemy, niestety. To runda druga. Snajpa od razu i tak. Pierwszy leży. Drugi snajper też leży. Trzeci również. Czwarty. A, szlak.
Gdzie ty idziesz? Dobra, granatnik leży. Jeszcze snajper nam został na górze. Dobra. Już kogoś tu słyszałem. Tak trzeba trochę mądrzej zrobić. Może jakieś granaty właśnie. Dobra, chwilę się wstrzymajmy. Holender, brak ammo. Może ten granatnik wziąć. Chyba tyle. Albo i właśnie nie. Holender. Jakaś amunicja szybko. Chodźmy po ten granatnik może. A, no i kija mi to dało. Potrójny bombardier. Osiągnięcie dostałem jakieś. Nie, nie zginął jeszcze. Holender. Giń.
Chodź, Sully.
Dobra.
Pod ołtarzem powinno być tajne przejście.
Jak oni sobie tutaj nic nie połamali?
Drake nie chciał zabrać skarbu z wyspy Sali. Chciał, żeby tutaj pozostał.
Co?
Jest przeklęty czy coś.
O, na Boga, Nate!
Słuchaj, wiem jak to brzmi. Musisz mi zaufać.
Blender. Okej, czyli mamy przejście pod spodem. Sali nic nie wie. <laughs> Chyba lepiej, żeby nie widział, co nas zaatakowało do czasu. Ja. To znowu w dół. No i nie wiem w sumie gdzie. Nie szukamy tego Wiktora. Jest Wiktor? O cholera.
Powinniście się już zorientować, że mam plan na każdą okazję. Rzućcie broń. O tam. I żadnego bohaterstwa. Albo ją zabiję. Dobrze. Teraz zaczekajcie chwilę. Zaraz do was wrócę. Jest wspaniały. Co za robota. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
To tylko powłoka. Prawdziwy skarb Eldorado jest w środku. <laughs> Otwórz go! Patrz na to. Adios, jefe. Zupełny brak wyobraźni. <laughs> Bachen Laret!
Navarro! To coś zniszczyło całą kolonię. Nie wiesz, co robisz!
Nie! Jestem jedyną osobą na wyspie, która wie, co robi. Cardwella statua. Cuidado! Jesteście żałośni. Wszyscy, szukając tych swoich zafajdanych skarbów. Macie pojęcie, ile to jest warte? Dla niektórych? Levantalo!
No nie.
Co to jest do cholery?
O Boże!
Jezu, co to za potwór?
To Hiszpanie, Sali! Nigdy stąd nie odeszli! Rany boskie. Jak to opuści wyspę?
Musisz go zatrzymać. Będę cię osłaniał.
Dobra, a więc Navarro, z... no jak powiem, zdradził, to się nie pomylę, nie będzie to jakieś złe określenie. Okej, okay, czyli muszę iść tutaj. Tylko że ci wrogowie też będą mi przeszkadzać, niestety. Został jeden Navarro, który ma Elenę i posąg. Niestety. O, Holender. Fuck. Tych, które się ich nie spodziewałem, przyznam. Ale dobra, jeszcze raz. Dobra, kolejny. Idzie. Za pięćdziesiąt zabójstw sasem dwunastką. To już osiągnięcie chyba mam. Jeszcze jeden. Teraz przeładuj pompę. Pierwszy. Drugi. No i leży. To z trójki zawodni... czwórki w sumie, uznajmy całą drużynę. Elena, Sally i Drake jako jedną drużynę. Z czterech osób poszukujących skarb zostały dwie. Z czterech drużyn w sumie.
Co teraz? O, o.
O mój Boże.
Matello! Zabić go!
Okej. Już mi się wydaje, to może być końcowy już ostatecznie poziom. A, czy ja mam tutaj pompą walczyć? Mogę i pompą walczyć, to jakoś mi to bardzo nie przeszkadza. Czy Navarro to ja nie biję, biję takiego przydupasa. Ten Navarro to... Z nim się pewnie jeszcze trochę pobijemy. O fuck, niedobrze. No dawaj. Ta pompa jest strasznie niestety wolna do przeładowywania i tak, które mnie to w tym momencie przeszkadza. Dobra, weźmy M cztery. Jamo do niej. To będzie już nam się wygodniej trochę walczyło. No. Gdzie wy jesteście? Tu jest jeden kolega serdeczny. Tu jest drugi. A, dobra. Okej. I zaczynamy od początku.
No dawaj. Leżysz czy nie? Jeszcze nie. O fuck. Strasznie dużo zadaje H P ten Navarro. Pierwszy nie żyje. Drugi jeszcze, jeszcze trochę. Dostał strzała. I trzeci też nie żyje, dobra. Szybko M K i ammo do niej. No, dobra. Leżą. Fuck. No i tak nie mogę. Cholera jasna. Na spokojnie. Nie ma sensu też się za bardzo śpieszyć. Wziąłem sobie tą dobrą kryjówkę. Leży. Dobra. Już. No i dobrze. Leży, dobra. Chol. I to jeszcze raz. Cholera jasna. Fuck. Osłony mi zniszczyli. Dobra. Ja to chyba zrobię na cięcie, no. Jednak. Dobra, znowu jesteśmy w podobnym momencie. Teraz tylko wychyl się ten pośrodku, no. Dobra, leży. Teraz idą ci. Tego już sobie zdejmiemy na początku. Tak, chowaj się.
dwadzieścia osiem amunicji, to też nie jest dobry wynik. Dobra, leży. Również, dobra. Navarro spada stąd. My zbieramy amunicję. Jeszcze mamy sekundę. Lecimy dalej. Ja już sobie lepiej przełączę. O, Holender, kółko. I chowaj się, Drake. Dobra, ale jeden leży. Drugi idzie z góry. Jaj. Chowaj się szybko, Drake. A, no i super. Skąd tu zaczniemy? Dobra, stąd. To już nie będę robił cięcia. Szybko kółko. Dobra, chyba dwójka leży, jak dobrze widzę. Kolejny leży. No dawaj. Kolejny. I Navarro spada na górę.
Nie masz gdzie się ukryć!
Dobra. Co dalej? O. No dawaj, Drake.
Cholera, co teraz?
Aha. No chyba nie tak. Co jest, kurde? Przestań celować we mnie. Aha. Jakoś inaczej to muszę. Poczekajmy sekundę. Dobra, trójkąt, kwadrat.
Trójkąt. Kwadrat. Ale... Ajajaj. Pomyliłem przyciski.
Mam cię!
Trójkąt, jeszcze raz, kwadrat. Dobra. Teraz się przyszykować na podobną kombinację. Trójkąt, kwadrat.
Elena.
No i dostałem osiągnięcie już do ukończenia gry.
Elena. Wstaniesz?
Nic mi nie jest.
W porządku?
A, Nate!
Uważaj.
O, ho, ho, to będzie brutalne. W pewnym sensie.
Adios, dupku.
Ten skarb jednak prowadzi do zguby. Nawet pod wodą. Niech tam może lepiej zostanie.
Nate. O. Hej. Niezły dzień.
No tak, uratować świat, zniszczyć zło. Taki standard.
No tak.
Ach, szkoda, że odchodzimy z pustymi rękami.
No cóż, wiesz, udało mi się zatrzymać jeden drobiazg. Proszę. Uznałam, że może ci go brakować.
Dzięki.
Jasne.
Ciekawy pomysł na romantyczne spotkanie.
Sally! Rany, ale koszmarnie wyglądasz.
A widziałeś tamtych? <laughs> Zdobyłem łódź.
E, już mamy łódź.
Tak, wielką.
Ta jest jednak lepsza.
Sally, ty wspaniały sukinsynu!
Wziąłem od piratów, byli zbyt martwi, żeby zauważyć.
Szkoda, że nic nie nagrałaś.
A, w porządku, jeszcze będą okazje. Masz u mnie dług.
Lubię takie dni.
Dobra, wykorzystam chwilę na to, że muzyka gra. A więc tak, jak mogliście zauważyć, skończyliśmy już grę. Ale z Nathanem Drake'em i z serią Uncharted się nie rozstajemy. Już jutro najprawdopodobniej, jak mi się nie zmienią w ciągu następnego dnia plany, pojawi się druga część. Zatytułowana, już wam mówię, zatytułowana, co jest? Zatytu-, zatytułowana Uncharted Pośród Złodziei. To będzie też ciekawe, jak najbardziej rozrywka, rozgrywka, też na parę fajnych godzin. Więc, a co do gry, to w sumie cała seria Uncharted jest taka obowiązkowa dla posiadaczy PlayStation. Jak prawie wszystkie ekskluzywy. Jak ktoś lubi takie klimaty. Ale dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do jutra, cześć.